dziesięć tysięcy złotych kosztowały te wszystkie paczuszki, które w tym momencie widzicie przede mną. Szczerze nie mam zielonego pojęcia, co się w nich znajduje. Wiem tylko tyle, że niektóre jechały do mnie dzień, na przykład z Polski bądź Europy, inne leciały tydzień, a jeszcze inne trzydzieści dni z Chin, Stanów czy jakichkolwiek innych tam zakamarków świata.
Głupczyce, stary.
I oczywiście będziemy otwierali ich tak dużo, aż nie znajdę trzech rzeczy, które mnie całkowicie zaskoczą. Rozwalą mi mózg, zdetonują mi czaszkę, po prostu będą czymś nowym, czego nigdy nie widziałem. Stryk i mamy pierwszą paczuszkę takich, wiecie, średnich rozmiarów, średniej wagi, coś tam sobie hałasuje. Odrywamy sobie tasiemkę, rozcinamy i całość rozrywamy. Ja tylko przypominam, że każde pięć tysięcy polubień to kolejny gadżet więcej, kolejna paczka więcej w kolejnym odcinku, więc proszę tam lajkować <clears throat> i subskrybuj. A my na początek mamy coś takiego, to mi się w ogóle kojarzy z czymś z TikToka. I ogólnie nie wiem czemu, ale bardzo, ale to serio bardzo chciałem to kupić, bo to tak trochę, wiecie, ładnie wygląda. Rzekomo świeci się, bo to pan lampeczka, wydaje głos, bo to pan głośnik i dodatkowo jeszcze ładuje gdzieś telefon. <clears throat> Ale biorąc pod uwagę fakt, że nawet nie jest tutaj zabezpieczone żadną taśmą, to równie dobrze może to w ogóle nie działać. Chociaż kurde stary, to prezentuje się serio dobrze. Podnosimy i szczerze powiedziawszy, jak na cenę trzysta złotych za te trzy funkcje, które mam mieć, to wydaje mi się to być naprawdę spoko. Tylko nie do końca rozumiem, co to jest to, bo wygląda jak kabel, który mam sobie sam zrobić. U S B C. O, U S B C. A. Chyba zostałem wydymany na pieniądze. Halo? Nie no, mega. Mega opcja.
Eight hours later.
Mam pomysł, może jak telefon położę, to coś... Patrz! Ładuje! Ładuje! O, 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 nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest y, napisane, że się... No ja pierdzielę. Ładuje. O, jest, jest. A tu była, kurde, instrukcja? A tu nie ma instrukcji. Nie no, zajebista instrukcja. Instrukcja to jest w ogóle naklejka, która była na tym i nic poza tym nie ma. O, czekajcie. O! Co się zaświeciło, co się zaświeciło? Nic nie rozumiem, stary. Stop! O cię, panie! Wyłącz to, wyłącz to! Głośnik działa. O, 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 o! Better than he can! Działa, moi drodzy, działa! Kurde, według mnie wygląda to naprawdę spoko, wiecie, macie ładowareczkę przy łóżku, jakieś tam światełko, lampeczka i ja pierdzielę, nawet nie wiedziałem, że to ma takie funkcje. Do tego, proszę bardzo, godzinka wam się pokazuje, głośniczek, dajcie ocenkę wy. A ja o dziwo na sam początek daję mocną ósemkę, jakby serio gadżet zajebisty. I patrzcie na to, cyk, pyk, dotykowa pani łapka tutaj od góry. I got, I got, I got, I got. Skupcie się, druga paczuszka przyszła do mnie tak, jak ją teraz widzicie, takie full czarne pudełeczko, troszkę, troszkę od razu dla mnie sprawia pozory, jakby to był produkt jakiś bardziej premium, coś lepszego. Nie wiem czemu, nie pytajcie, tak czy inaczej otwieramy. O, i w środku mamy kolejne czarne pudełeczko i jakiś styro...
Piankamerę, ale bardzo malutka w ogóle, zobaczcie, jakie to jest tyci tyci, takie, co to jest? Jakby serio, zobaczcie sobie, jakie to jest maciupeńkie. Nie wiem, czy to w ogóle widzicie z takiej odległości, bo to jest naprawdę malutkie. Całość kosztowała czterysta pięćdziesiąt złotych, więc zgaduję, że działa, ale podłączmy, zobaczmy. Spoko, to jest za bullshit jakiś. Kabel to jest taki krótki, że sobie mogę loda zrobić co najwyżej. Nie wiem, czy to widać, ale wkładamy sobie kartę pamięci do środka. Add device by scanning code. Which kurde code? Instrukcja. Ponieważ o dziwo udało mi się to cudeńko podłączyć. I patrzcie, ono jest tutaj, ten burdel tam to proszę, proszę zostawić, pominąć. Wróćmy do urządzenia. Urządzenie mamy tutaj, natomiast tutaj jest mój telefon i na tym telefonie dostajemy obraz live z tego urządzonka. Wszystko, co się dzieje na urządzeniu, widzimy na telefonie. Już wam pokazuję, żeby nie było, że to jakiś bullshit. O, proszę bardzo, proszę bardzo, komputerki, lampy, wszystko tutaj widać, śmiga sobie. Jakoś może nie jest jakaś super, ale jest naprawdę wystarczająca. <clears throat> Więc jak chcielibyście sobie, nie wiem, sprawdzić, co się dzieje w domu, bo was nie ma, bądź kogoś poobserwować, oczywiście w e, dobrych celach, to warto, to warto. E, Nic nowego, nic zaskakującego, dam siódemkę, bo działa i lecimy dalej. No, no, no. A tak się składa, że dalej, moi drodzy, mamy jakąś gówno paczkę, dosłownie gówno paczkę. W ogóle to nie przypomina żadnego produktu premium, to w ogóle nie przypomina niczego, jeżeli mam być szczery. E, ofoliowane, zapakowane, nie wiem co to. Smycz. Naprawdę smycz? A nie, patrzcie, pod smyczą mamy jakieś małe coś. To jest telefon, jaki malutki. Boże, wy to w ogóle widzicie? Jakie to jest małe na mojej ręce? Przysięgam na wszystko, że jeżeli to jest telefon i on działa i to nie jest jakaś atrapa i to nie jest zabawka, to jest to najmniejszy telefon, Boże kochany, to jest telefon, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem. Muszę to zobaczyć, muszę to zobaczyć. Nie wierzę, że takie coś przyszło w tak gównianej paczce. Ja pierdzielę, ja nie wiem w ogóle, jak to działa, czy to działa, ale kurde, jakie to jest malusieńkie.
Jest wystarczający.
Łapcie porównanie mój Samsung versus ten mikroskopijny telefonik. I jestem ciekawy, czy cokolwiek będzie jakby na tym działało, czy nie wiem, będę mógł do kogoś zadzwonić, albo nie wiem, zrobić zdjęcie, cokolwiek. I to jest przehit, naprawdę nie sądziłem, że to małe gówienko, bo inaczej tego nazwać nie można, będzie działało. Jakby zobaczcie sami, normalnie macie aplikację, tutaj mamy cyk, aparacik, można sobie foteczkę strzelić, chyba dwa na godzinę się robi, ale się robi, kurde, to się liczy, ja jestem w szoku. Nie no, banger fest, nie? Albumik normalnie działa, tutaj cyk, pyk, a zadzwońmy do kogoś. Siema, słychać mnie? Słychać mnie?
Tak.
Ale słyszysz mnie czy nie?
No słyszę cię.
Halo?
No to ty mnie nie słyszysz.
Halo, mamo, nie słychać cię.
Kuba.
Halo, mama, nie no, ładnie.
Słyszysz mnie?
No, słyszę, tylko cię troluję. <laughs>
Tylko mnie trolujesz.
Paluszek, no.
Ty dzwonię z telefonu, co jest taki malutki, że hit.
Z jakiego?
Z takiego pyci, zaraz ci wyślę fotę, czekaj.
No zajebisty tylko i wyłącznie do rozmawia- rozmawiania, ale nie do niczego innego.
Jak fotki to robi wszystko.
Co, po ci to robi?
Ej, nie słychać cię, nie słychać cię.
No to nie moja wina.
No żartuję. <laughs> Posrane, nie? Działa. Wszystko działa. Telefon pyk, aparat pyk. Jakby ja wiem, że to wszystko działa tak w slow motion, ale mimo wszystko jest. Ja oceniam na siódemeczkę jako gadżet, zabawka, spoko. Puf! Paczka numer cztery. Czyli to cudeńko, które naprawdę wygląda ładnie i rzekomo w jakiś sposób ma nam automatycznie wyciskać pastę. Jeszcze nie do końca wiem jak, ale za chwilkę się dowiem. Ja znowu to muszę na ścianę przykleić. Na spokojnie po streamku będzie przyklejane, ale najpierw bierzemy sobie pastę i w ogóle zobaczymy, czy to działa. Ja rozumiem, że mam ją odkręcić. Następnie mam przymocować to tutaj w jakiś sposób. Yy, chyba w taki oto sposób. I teraz najważniejsza część, czyli bierzemy szczoteczkę, wciskamy ją tam, klikamy i mamy pastę. Ej, serio. I najlepsze jest to, że to jest taka, wiecie, jakby idealna ilość pasty. Nie jest tego za mało, nie jest tego za dużo, jest tak po prostu spoko. I faktycznie jak klikamy, to mamy kolejną porcję, czyli działa. Wygląda śmiesznie. Co za tym idzie, oficjalnie mogę stwierdzić, że mamy drugą rzecz, której nigdy w życiu nie widziałem i przechodzimy do kolejnej paczuchy. Piąta paczka, drogi widzu. Ja przypominam, każde pięć tysięcy polubień to jest jedna paczka więcej w kolejnym odcinku. Piszcie, mój dostawca zamówi to, co tam napiszecie, a ja otwieram sobie kolejną paczuchę. No mega, wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Tadam, mamy coś, co jest jabłkoobieraczką automatyczną. Najgorsze jest to, że jabłka w chacie to ja nie mam, ale zobaczmy, zobaczmy, czy to w ogóle ma prawo działać, zobaczmy, co mamy w środku, jakiś biały kartonik, jakieś cudeńko, które się prezentuje w sposób następujący, zajmuje w chu miejsca. O i co lepsze, w tym białym kartoniku mamy yy, wtyczkę do kontaktu, kto by się spodziewał, czyli to cudeńko jest elektryczne. Fajnie, nawet rzekłbym, że zajebiście. Problem jest taki, że jabłka nie mam, yy, więc czk. Cięcie.
Five minutes later.
Kupiłem trzy jabłuszka, każde innej wielkości, bo ja nie mam żadnego pojęcia, jak to działa. Zaczniemy sobie od takiego średniego. Ono ogólnie wydaje mi się małe na tle jabłuszek tak na ogół. Zgaduję, że muszę je tutaj nadziać, nabić, włożyć. Ok, śmiga. Czerwony guziczek oczywiście klikamy, bo co złego może się stać. Ok, to się obniża. O ja pier... Dzielę. Działaj, działaj, działa. Stary, obiera się całe jabłuszko. Ej, mega zarąbiście to wygląda. Nie wiem, czy cokolwiek słyszycie, Ale jabłuszko mamy de facto obrane w całości. Jeszcze nam się maszynka sama wyłączyła. Ja pierdzielę. Jak drobno. Ogólnie dla mnie to jest nieużyteczne, bo ja lubię skórkę i to nawet bardzo lubię skórkę. Ja jestem dziwny, tylko nie sądziłem, że takie coś będzie tak spoko działało. Wow. Serio wow. Jakby nigdzie, ale to nigdzie tutaj nie ma skórki. Wiadomo, od góry jest, od dołu jest i też to może trochę źle ustawiłem. Tutaj tej skórki mamy za to tak drobno posiekanej multum. Ciekawe. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie. Ja z ręką na sercu nigdy czegoś takiego nie widziałem. Daję dziewiąteczkę, bo działa jak ma działać, trochę od góry zostaje, trochę od dołu, za to minus jeden. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, subujcie, lajkujcie, kodzik J A C O B w sklepie Fortnite i do następnych, trzymajcie się, miłego dnia. Nara. Chłopie, ale ja jakby zawsze jak obierałem jabłko, chciałem pokroić tak, żeby ta skórka mi się nigdzie nie rozerwała. A tu proszę bardzo, cała skórka. dwadzieścia lat na karku, skórka mnie jara. Co się dzieje?